Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taki wątek trochę podsumowujący te wszystkie wątki dotyczące końca świata. Oczywiście w jakimś tam stopniu. Mianowicie należy, czy należy czekać bardziej na dobro, czy na zło? I myślę sobie, że to nie jest takie proste wcale. No, chyba nic nie mam, myślałem, że mam. Nie jest to wcale takie proste, dlatego że no właśnie jakby w tradycji chrześcijańskiej mamy jedną i drugą perspektywę i trzecią perspektywę. Trzecia to byłaby taka trochę obojętno wstrzemięźliwa, tak bym ją ujął. A więc mamy po pierwsze taką właśnie tradycję dyspensacyjno-premilenijną, że im gorzej, tym lepiej. Tak bym to generalnie podsumował. To znaczy, że no ma być, jest źle, ale wiemy, że mamy być, ma być źle, zanim Pan Jezus wróci. Więc dobrze, że jest źle, bo szatan zwycięży, ale Pan Jezus później wróci. Tak to mniej więcej wygląda w skrócie. No i mam problem z takim spojrzeniem na świat. Myślę, że chyba dwojaki. Znaczy, po pierwsze, są wątki w Biblii, które trochę inaczej przedstawiają sprawę. No a drugi wątek to jest, gdyby tak było rzeczywiście, tak jak, tak, tak jak ta, ta, ta perspektywa mówi, no to w pewnym sensie z tego by wynikało, że Bóg chce, żebyśmy byli bierni. No bo jeśli ma przyjść nieuniknienie zło, to znaczy, że Bóg chce, żebyśmy po prostu je przyjęli, czyli jakoś je, że tak powiem, zaabsorbowali, tak? Żebyśmy po prostu się zgodzili na nie. No, mam problem, powiem szczerze, z, z takim, taką perspektywą, że Bóg chce, żebyśmy po prostu zgodzili się na zło, tak? Znaczy, to im bardziej widzę to zło, to co? Tym bardziej się mam na nie godzić. W imię tego, że to zło musi kiedyś yy, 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 nastąpić pomiędzy mną a, a, a przyjściem Chrystusa. To powiem szczerze, że, że mam z tym głęboki problem i, i nie podoba mi się właśnie dlatego. I myślę, że biblijny problem mam. To znaczy, że jakby nie, nie, nie widzę w Biblii takiego, takiego przyzwolenia na przyzwolenie na zło. Tak? Tego nie za bardzo widzę. Jest takich kilka fragmentów w Ewangelii Łukasza, tam nie bój się, maleńka trzódko, bo tobie się podobało dać królestwo, które się utożsamia trochę z takim, z taką mentalnością. Natomiast nawet ten werset, tak, w tej maleńkiej trzódce, tu nie chodzi o to moim zdaniem, że mamy po prostu być maleńcy i o tak, ale zachowamy wiarę. No nie, bo jesteśmy maleńcy, ale jesteśmy po, po właściwej stronie, czyli jak mamy, mamy być, mamy właśnie być proaktywni tak naprawdę. To znaczy, co z tego jesteśmy maleńcy? No może teraz jesteśmy maleńcy, no. Ale są takie miejsca, gdzie nie jesteśmy maleńcy i generalnie idziemy do przodu i się rozwijamy. I to, że upodobało ci się dać królestwo, to znaczy też moim zdaniem w jakimś sensie jednak jakieś przekonanie o sukcesie, tak? W tym sensie, że, no, że jednak, że jednak zwyciężymy. Oczywiście możemy dyskutować, w jaki sposób, niewątpliwie jest przez cierpienia, przez prześladowania, ale to zwycięstwo nie może być zupełnie eschatologiczne, nie może być zupełnie po, pozaświatowe. Bo jeśli jest zupełnie pozaświatowe, to tak naprawdę w tym momencie twierdzimy, że historia nie należy do, do Chrystusa, tylko twierdzimy, że Chrystus, historia należy do szatana, do zła, do człowieka, no, do kogoś innego, w skrócie, jeśli, jeśli nie widzimy żadnych postępów Królestwa Bożego docześnie. I to jest też taki problem, który gdzieś widzę w takich całkowicie pozaświatowych interpretacjach chrześcijaństwa. Inny taki werset to jest osiemnasty rozdział listu do Łuka- Ewangelii Łukasza. Powiadam wam, że szybko weźmie ich w obronę, tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. No znowu to tak wydaje się takie super pesymistyczne, że Pan Jezus się zastanawia, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie, ale jak zobaczymy w wersecie siódmym, wcześniejszym, czyżby Bóg nie wziął w obronę wybranych swoich, którzy wołają do Niego we dnie i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie. No to to jest raczej zachęta. Zachęta do tego, żeby wołać, bo jak będziemy wołać, to Bóg weźmie w obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego we dnie i w nocy, chociaż czasami mu się zdarza zwlekać. To jest końcówka przypowieści o, o tej wdowie, takiej męczliwej. I generalnie, a ósmy werset pokazuje po prostu, że problem jest w tym, że nie wołamy, a nie, że w ogóle nie, nie, nie będzie wiary. Znaczy, może nie być wiary w tym sensie, że nie wołamy, ale to nie jest werset, który nas zniechęca do wołania i zniechęca nas do tego, że będą efekty wołania. Raczej nas zachęca, paradoksalnie, żebyśmy właśnie wołali. Taka perspektywa pozytywna, to ja bym powiedział, jest dwojaka. Czy jedna to jest po prostu wiara w zwykłe środki łaski. I uważam, że powinniśmy, i tu zwróćcie uwagę, też jest ta zwykła wiara, zwykłe środki łaski, czyli w modlitwę. Ale podobnie je mamy w pierwszym Koryntian, gdzie jest powiedziane o tym, że kiedy robimy coś dobrego, to powinniśmy wierzyć, że Bóg nam pobłogosławi. Oracz winien orać w nadziei, a młocarz młócić w nadziei, że będzie uczestniczył w plonach. Innymi słowy, jeśli siejemy słowo, jeśli orzemy glebę dla słowa, jeśli mucimy, to mamy mucić w nadziei, mamy orać w nadziei, mamy siać w nadziei przyszłych plonów. Innymi słowy, to nie jest tak, że po prostu, wiecie, to jest jakieś beznadziejne zadanie, do którego nas Bóg powołał. Mamy orać w nadziei, mamy siać w nadziei. Czyli mamy wierzyć, że te działania, które Bóg przeznaczył do osiągania określonych celów, będą te określone cele realizować. I, i, i to jest, i to jest ta, ta nadzieja, która tu się pojawia. Pierwszy Koryntian, dziewiąty rozdział, dziesiąty werset. A druga nadzieja, którą widzę, to jest nadzieja właśnie ta, o której mówiłem w kontekście jedenastego rozdziału listu do Rzymian, że coś się jednak zmieni wśród tego Izraela. Jeśli coś się zmieni wśród Izraela, to będzie jakaś trwała zmiana.
I można powiedzieć, oczywiście gdzieś tam antychryst też się musi pojawić docelowo, ale jednak po jakimś okresie pewnej trwałej zmiany, jakiegoś, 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 można powiedzieć, przebudzenia, które, które coś zmieni na dobre w historii świata. I w końcu może być taka apatia, no, że no po prostu robimy swoje, kopiemy puszkę, nie będzie zupełnie źle, nie będzie zupełnie dobrze. No grunt, żebym ja był zbawiony, moja rodzina i mój zbór. I to jest taki, powiedzmy, amilenijny trochę, taka, taka, taka pesymistyczna, amilenijna interpretacja przyszłości. No ja myślę, że jak ktoś z was już mnie trochę zna, to, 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 to wie, że ja wierzę. Wierzę, że, że, że jak o, o, wierzę, mam nadzieję, robiąc rzeczy, mam nadzieję, że coś z tego wyniknie. I myślę, że mam biblijne podstawy ku temu. Patrząc na świat, też wierzę, że świat należy do Chrystusa, wbrew pozorom. Być może to jest kwestia mojej osobowości, po prostu, nie wiem. Wierzę oczywiście, że jest prześladowanie, wierzę, że chrześcijanie, miłość wielu oziębnie i tak dalej, to wszystko jest prawda. No ale prawdą jest też to, że Królestwo Boże nadchodzi. I że, i że, i że, i że kwas zakwasza. I że z tego małego ziarna wzrośnie wielkie drzewo, drzewo życia, bo tak naprawdę obraz jest drzewa życia, w którym ptaki niebieskie będą się zagnieżdżać. To jakiś taki w ogóle obraz tego, że będziemy błogosławieństwem dla sfery duchowej, tak gdzieś w jakimś sensie. Także podsumowując, myślę, że chrześcijanie generalnie, a końcówka Ewangelii Mateusza, idźcie więc, albo idźcie tedy, albo yy, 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 przepraszam, idźcie więc, a oto ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. To oto oznacza spójrzcie i spójrzcie, ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Co to oznacza? To oznacza, że Chrystus chce błogosławić nas, kiedy będziemy posłuszni Jego poleceniu, Jego misyjnemu nakazowi. On mówi, spójrzcie, spójrzcie, to jest wezwanie. Spójrzcie, to nie jest tak, a ja będę z wami tak czy inaczej, no czy wam źle pójdzie, czy źle pójdzie. To, to jest zupełnie nie, nie, nie ta interpretacja, to, to małe słówko oto zmienia. Chrystus mówi, zobaczcie, zwróćcie uwagę, że ja błogosławię, że jestem z wami. Będziecie mogli zobaczyć, że ja, że ja będę z wami. Oczywiście Chrystus może być w różny sposób z nami, w taki sposób, że wytrwamy w wierze, w taki, że, że, że jakoś, nie wiem, okażemy się cierpliwi, że, że, że przejdziemy próbę też, jak najbardziej, ale myślę, że tak samo będzie z nami w tym, że będzie po prostu błogosławił. Błogosławił te ziarna królestwa, które, które siejemy i, i słowo, i modlitwy, i, i działania. I to też jest, i też jest jego rozwój. Rozwój królestwa, na który chce nam zwrócić uwagę, że oto jest z nami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Także taka jest moja perspektywa. Wiem, że jest to złożona perspektywa na przyszłość, ale tak na nią właśnie patrzę. Jak wy patrzycie, to nie wiem, to patrzcie jak chcecie. Ale nadzieję mieć warto, myślę. Panie, dziękujemy Ci za Właśnie za to, że możemy się wytłumaczyć z naszej nadziei i, i docześnie, i wiecznie. Niech Twoje królestwo przychodzi i niech nam towarzyszy to, że widzimy Ciebie działającego. O to Cię, Panie, proszę dla każdego z nas. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.